Buddyzm jest ścieżką praktyki i rozwoju duchowego umożliwiającą wgląd w istotę życia. Tradycja buddyjska przez ponad dwa tysiąclecia swego istnienia zgromadziła zasoby doświadczenia, z których może czerpać każdy, kto chce podążać ścieżką prowadzącą ku oświeceniu. Buddyzm to system filozoficzno-etyczny uznawany przez wielu ludzi za religię, rzadziej za psychologię. Założycielem i twórcą jego podstawowych założeń był Siddhartha Gautama, syn księcia z rodu Sarów, władcy jednego z państw miast w północnych Indiach. Buddyzm bywa zaliczany do religii dharmicznych oraz do religii nieteistycznych. Słowo buddyzm zostało stworzone przez zachodnich uczonych stosunkowo niedawno. Wcześniej na wschodzie używane były nazwy dharma, sasana lub bodhasasana. Buddyzm opiera się na czterech szlachetnych prawdach głoszonych przez Siddhartha Gautamę oraz na przedstawionej przez niego ośmiorakiej ścieżce, która prowadzić ma do ustania cierpienia. Słowo bodha, używane obecnie w odniesieniu do Siddhartha Gautamy, w sanskrycie i pali oznacza dosłownie przebudzony. Takie imię obrał Siddhartha Gautama, kiedy zaczął głosić swoje nauki. Po śmierci Buddy, w ciągu pięciu wieków, nauki te rozprzestrzeniły się z subkontynentu indyjskiego na centralną, południowo-wschodnią i wschodnią Azję, aby współcześnie dotrzeć również na zachód. Buddyzm od początku swojego istnienia był systemem o bardzo luźnej strukturze, zarówno od strony organizacyjnej, jak i doktrynalnej. W trakcie rozwoju historycznego powstały liczne jego odmiany i szkoły, które zazwyczaj, choć nie zawsze, nawzajem się tolerowały, a nawet wspierały. Współcześnie buddyzm dzieli się na trzy tradycje: Theravada Sanskrit, Sthaviravada, Mahayana i Vajrayana, przy czym ta ostatnia jest częścią Mahayany. Dane na temat liczebności buddystów na świecie są mocno rozbieżne w zależności od źródeł. Podawane są liczby od dwustu trzydziestu do pięciuset milionów. Dane o buddystach w niektórych krajach, na przykład w Polsce, są niedostępne. Przyjmuje się, że społeczność buddystów liczy trzysta siedemdziesiąt sześć milionów wyznawców, co daje buddyzmowi piąte miejsce wśród najliczebniejszych religii świata po chrześcijaństwie, islamie, hinduizmie i tradycyjnej, ludowej religii chińskiej.
Om Benza Nara Tring Tring Hung Hung Pe Pe Om Benza Mahakala Chin Che Che Piganen Binayaka Hung Hung Pe Pe Guru Mahakala Haranisa Siddhiza Arya Punya Jana Dharma Guru
Budda objaśnia swe nauki pięciu ascetom w parku Gazeli. Osobny artykuł, Cztery szlachetne prawdy.
Om Benza Nara Tring Tring Hung Hung Pe Pe Om Benza Mahakala Chin Che Che Piganen Vinayaka Hung Pe Pe Guru Mahakala Haranisa Siddhiza Arya Punya Jana Dharma Putrin Guru
Podstawowe założenia buddyzmu wyłożone są w czterech szlachetnych prawdach, sformułowanych przez Buddę Shakyamuniego podczas pierwszego kazania w parku Gazeli, w Sarnath. Cztery szlachetne prawdy są akceptowane bez zastrzeżeń przez wszystkie tradycje buddyjskie. Są to
Om Benza Nara Ting Ting Hum Hum Pe Pe Om Benza Mahakala Chin Che Che Biganen Vinayaka Pe Pe Guru Mahakala Haranisa Siddhiza Arya Punya Jana Dharma Putrin Guru Soha.
Pierwsza szlachetna prawda o cierpieniu: narodziny są cierpieniem, starzenie się jest cierpieniem, śmierć jest cierpieniem, smutek, lament, ból, zgryzota i rozpacz są cierpieniem, towarzystwo nielubianych jest cierpieniem, rozłąka z ukochanymi jest cierpieniem, niemoc uzyskania tego, co się chce, jest cierpieniem, pokrótce pięć skopisk istnienia związanych z przywiązaniem jest cierpieniem. Druga szlachetna prawda o cierpieniu: przyczyną cierpienia jest pragnienie.
Om Benza Nara Ting Ting Hum Hum Pe Om Benza Mahakala Chin Che Che Biganen Vinayaka Hum Hum Pe Pe Guru Mahakala Haranisa Siddhiza Arya Punya Jana Dharma Putrin Guru Soha.
Trzecia szlachetna prawda o stanie cierpienia: o stanie cierpienia to całkowite zaniknięcie i ostanie, wyrzeczenie się, zaniechanie, wyzwolenie, poszczenie pragnienia. Czwarta szlachetna prawda o ścieżce prowadzącej do ostania cierpienia: drogą do ostania cierpienia jest szlachetna ośmiostopniowa ścieżka, właściwy pogląd, właściwe postanowienie, właściwa mowa, właściwe działanie, właściwy żywot, właściwe dążenie, właściwe skupienie, właściwa medytacja.
Om Benza Nara Ting Ting Hum Hum Pe Pe Om Benza Mahakala Chin Che Che Biganen Vinayaka Hum Hum Pe Pe Guru Mahakala Haranisa Siddhiza Arya Punya Jana Dharma Putrin Guru Soha.
Szlachetna ośmiostopniowa ścieżka jest ścieżką praktyki. Przestrzeganie jej zaleceń i wskazań zebranych w ośmiu regułach ma prowadzić do całkowitego ostania cierpienia i w konsekwencji ostatecznego przejścia przebudzonej istoty z samsary do nirwany.
Om Benza Nara Ting Ting Hum Hum Pe Pe Om Benza Mahakala Chin Che Che Biganen Vinayaka Pe Pe Guru Mahakala Haranisa Siddhiza Arya Punya Jana Dharma Putrin Guru
Ośmioraka ścieżka wynika z czwartej szlachetnej prawdy, prawdy o ścieżce prowadzącej do ostania cierpienia. Budda głosił naukę, że dzięki cnocie wiedzy i skupieniu można osiągnąć doskonałość przebudzenia, a cztery szlachetne prawdy i ośmiostopniowa ścieżka wyznaczają drogę, która wiedzie do osiągnięcia tego celu.
Om Benza Nara Ting Ting Hum Hum Pe Pe Om Benza Mahakala Chin Che Che Biganen Vinayaka Hum Hum Pe Pe Guru Mahakala Haranisa Siddhiza Arya Punya Jana Dharma Putrin Guru Soha.
jeden. Właściwy pogląd jest to poznanie czterech szlachetnych prawd. dwa. Właściwe postanowienie to postanowienie wyrzeczenia się złej woli i odstąpienie od wyrządzania wszelkiej krzywdy. trzy. Właściwe słowo to powstrzymanie się od kłamstwa, od mowy powodującej nieporozumienia między ludźmi, obelżywej mowy, pustego gadania.
Om Benza Nara Ting Ting Hum Hum Pe Pe Om Benza Mahakala Chin Che Che Biganen Vinayaka Pe Pe Guru Mahakala Haranisa Siddhiza Arya Punya Jana Dharma Putrin Guru Soha.
cztery. Właściwy czyn to powstrzymanie się od zabijania, od kradzieży, od nieskromności. pięć. Właściwe zarobkowanie to powstrzymywanie się od zarobkowania przynoszącego szkodę innym istotom, takiego jak handel bronią, żywymi istotami, odurzającymi napojami, trucizną, od rybołówstwa, rzeźnictwa, wojskowości, fałszu, zdrady, przepowiadania przyszłości, oszustwa, wykorzystywania i tym podobne.
Om Benza Nara Ting Ting Hum Hum Pe Pe Om Benza Mahakala Chin Che Che Biganen Vinayaka Hum Pe Pe Guru Mahakala Haranisa Siddhiza Arya Punya Jana Dharma Putrin Guru Soha.
sześć. Właściwy wysiłek to intencje i wysiłek, które nie pozwalają na powstawanie złych, a pozwalają na powstanie dobrych mentalnych właściwości. siedem. Właściwa uważność, zachowanie uważności we wszystkim, co się przedsięwzięło.
Om Benza Nara Ting Ting Hum Hum Pe Pe Om Benza Mahakala Chin Che Che Biganen Vinayaka Hum Hum Pe Pe Guru Mahakala Haranisa Siddhiza Arya Punya Jana Dharma Puprin Guru Soha.
osiem. Właściwa medytacja, dążenie do osiągania stanów, w których znika ego.
Om Benza Nara Tring Tring Hum Hum Pe Pe Om Benza Mahakala Chin Shetra Biganen Binayaka.